Dzień dobry, dzień dobry. Dziś Wam opowiem o rynku nieruchomości, jak działa rynek nieruchomości i czym różnią się możliwości albo podejścia do sprzedaży nieruchomości. Jeżeli macie mieszkanie albo dom na sprzedaż, to zwykle przed Wami jest dwie drogi. Działać samodzielnie, robić to samodzielnie albo wybrać pośrednika i sprzedawać z pośrednikiem. A jeżeli robicie to samodzielnie, to musicie poświęcić na to czas, przygotować odpowiednio mieszkanie do sprzedaży, posprzątać, zrobić fotosesję, każdego razu przygotować się na prezentację, odbierać sporo telefonów, po zamieszczeniu ogłoszeń, reklam albo w jakiś inny sposób promując swoją nieruchomość i w taki sposób za jakiś czas szansa jest na to, że sprzedacie waszą nieruchomość. Co jest ważne przy sprzedaży nieruchomości? Oczywiście cena, która <laughs> czyni cuda, jak wiadomo. Jeżeli cena jest ustawiona prawidłowo, jest w miarę rynkowa i jest dobra lokalizacja, jest popularne mieszkanie typu 2-3 pokoje. No ja nie mówię teraz o kawalerkach, bo oni chyba w Warszawie schodzą jak pierożki, szczególnie w centrum. To szansa na sprzedaż jest bardzo wysoka i nie potrzebujecie pośredników. Statystyki mówią, że prawie 10% ze wszystkiego wolumenu transakcji robią się bez pośredników, tak? Ale w 90 przypadkach ze 100 po jakiejś stronie albo po obu stronach działają pośrednicy i to też wybór właścicieli albo kupujących działać z pośrednikiem czy bez. Jak mówiłem, jeżeli macie czas, lubicie rozmawiać przez telefon, lubicie spotykać się z ludźmi, lubicie pokazywać swoje mieszkanie, oczywiście przed każdym taką prezentacją musicie przygotować się do prezentacji, posprzątać i tak dalej, ale to nie zależy, czy z pośrednikiem, czy bez. Każde spotkanie z potencjalnym nabywcą potrzebuje niewielkiego przygotowania. <clears throat> Możecie zrobić reklamę, możecie zrobić dobre zdjęcie, możecie wszystko to zamieścić w internecie, w mediach społecznościowych, możecie to nawet zamieścić w gazetkach lokalnych, w ogłoszeniach, w supermarketach, na tablicach ogłoszeniowych, czyli zrobić jakiś wolumen pracy. To oczywiście, jak mówię, przy dobrej lokalizacji, przy dobrej cenie mieszkanie się sprzeda bez żadnych problemów. Ale dlaczego 90% transakcji odbywa się z pośrednikami? Właśnie dlatego, że właściciel, który jest emocjonalnie przywiązany do swojego mieszkania i który w ogóle sprzedaje nieruchomość raz albo kilka razy w życiu, on po prostu nie jest obeznany i przygotowany, jaki teraz jest rynek, jakie teraz są ceny, jakie trendy, czego szukają kupujące, na co zwracają uwagę. Nawet teraz już często mówią o tym, że są kupujący z starsi ludzie, że są milenialsi, że oni różnią się i oni szukają innych typów mieszkań, tak? Jeżeli jesteście z tym wszystkim obeznani, to jest łatwo. Jeżeli nie, to możecie wejść na rynek z ofertą, która po prostu nie zaciekawi ludzi. I <clears throat> dlatego wybór pośrednika i praca z pośrednikiem to najpierw pozwoli Wam mieć profesjonalną ofertę, aktualną, przywiązaną do sytuacji rynkowej, a druga rzecz, pozwoli Wam zaoszczędzić czas na telefony, rozmowy, negocjacje, jakieś takie różne rzeczy przygotowawcze do transakcji. A trzecia rzecz, może Wam zaoszczędzić oczywiście pieniędzy, bo pośrednicy niektórzy, które działają w jakby normalny, prawidłowy sposób, to dla kupujących mogą zaoszczędzić pieniędzy, a dla sprzedających starają się sprzedać jak najdrożej, bo wiadomo, zarabiają większość swoich zarobków z prowizji i czym wyższa cena transakcyjna, no tym więcej zarobi pośrednik, tak? I tu właśnie powstaje ten pierwszy problem, kiedy właściciele mówią, które chcą sprzedać bezpośrednio, mówią, że pośrednicy pobierają sporo kasy, nic nie robią i dlatego sprzedają samodzielnie. Jest grupa właścicieli, które mówią, że okej, ja mogę zrobić reklamę, mogę odbierać telefony, mogę zrobić ogłoszenia w internecie, w mediach społecznościowych i tak dalej. A jak przyprowadzicie do mnie kupującego, no to ja wam zapłacę prowizję. I tu padają jakieś kwoty albo jakieś tam procenty, że ile by to mało być, tak? Także różne sytuacje bywają, ale <clears throat> większość zaczynając sprzedaż nieruchomości próbuje zrobić to samodzielnie i to widać po ilości ogłoszeń i jak to wygląda, jeżeli chodzi o nowe nieruchomości, które tylko wchodzą na rynek, tak? Za jakiś czas większość nieruchomości, które były na rynku sprzedawane przez właścicieli, Zaczyna się sprzedawać z pośrednikami. Jeżeli wybieracie pośrednika, to tu jest dwie opcje. Zwykle pośrednik Wam może zaproponować umowę otwartą. Ja ją nazywam umowa śmieciowa, bo tak naprawdę bez obowiązków żadnych z każdej ze stron, tak? Czyli po prostu ktoś z kimś się umówił na to, że jak coś się wydarzy, no to zapłacicie mi prowizję, no to okej. <clears throat> I jest umowa ekskluzywna, wyłączna, albo ja ją nazywam umowa normalna, bo w ten sposób a każda ze stron bierze na siebie obowiązki i to jest normalna sytuacja, kiedy ktoś, czyli pośrednik, pracuje dla właściciela albo dla osoby kupującej i wykonuje dla niej odpowiedni wolumen pracy, roboty i oczekuje na wynagrodzenie, jeżeli jest udana transakcja, tak? Czyli takie <clears throat> normalne podejście. Ze swojego doświadczenia w Stanach Zjednoczonych powiem, że tu prawie wszystkie umowy są wyłączne. Zdarzają się umowy otwarte, ale to nawet mniej niż 1% od wszystkich umów zawartych z pośrednikami. A jeżeli chodzi o sprzedaż samodzielną, też to są ludzie, którzy lubią sprzedawać samodzielnie i w niektórych przypadkach to pośrednicy, którzy sprzedają własną nieruchomość. Druga część to po prostu ludzie, którzy próbują sprzedać samodzielnie i za jakiś czas też podpisują umowę pośrednictwa. Jeżeli chodzi o ilość transakcji, to też mniej 10% wszystkich transakcji, które odbywają się bez pośredników albo z jednym pośrednikiem przy transakcji. Zwykle każdy agent, każdy pośrednik reprezentuje jedną stronę transakcji i walczy o jej interesy. I to jest normalna sytuacja, tak? I przy transakcji, jeżeli pośrednik z pośrednikiem współpracują i dążą do tego, żeby transakcja się odbyła i negocjują różne warunki tej transakcji, no to jest normalna sytuacja. Kiedy po jednej stronie jest pośrednik, po drugiej jest właściciel albo kupujący, no to już może być różnie, bo nie zawsze ludzie lubią się dogadać i chcą się dogadać i pojawiają się jakieś nieporozumienia, jakieś sytuacje stresowe i jeżeli my nie mamy takiego moderatora po naszej stronie, to po prostu transakcja może się nie odbyć. I takie przypadki nie są pojedyncze, kiedy po prostu sprzedający, <laughs> nie wiem, nawiasem mówiąc, rzuca ofertą ob ścianę i wychodzi nawet z aktu notarialnego, albo kupujący w jakiś sposób nie są zadowoleni z czegoś i transakcja może się rozsypać już na ostatnim etapie u notariusza. Ja już nie mówię o tym, że do takich transakcji często nie dochodzi, bo jakaś ze stron zachowuje się jakoś nie w odpowiedni sposób albo coś sobie myśli inaczej niż może być jakby w normalnej sytuacji, tak? <clears throat> Z mojego doświadczenia kupujący powiedział, że jeżeli telewizor, który wisiał na ścianie, nie zostanie w mieszkaniu, to ja wychodzę. Idziemy dalej, czyli umowa otwarta, umowa ekskluzywna, musicie wybrać. Przy umowie ekskluzywnej to jest normalna umowa, którą podpisujecie z pośrednikiem i który ma obowiązki zrobić dla Was odpowiedni wolumen roboty i Wy ze swojej strony oferujecie mu zapłatę prowizji na jakimś poziomie. Tak? Jakie te poziomy? Ile kosztuje pośrednik w ogóle i jak idzie wycena? Zwykle z takim, że tak powiem, historyczne dane i to z bardziej rozwiniętego rynku Stanów Zjednoczonych, to prowizja jest na poziomie 5-6%, tak? I w normalnej sytuacji, kiedy jest dwa pośrednika i oni pomiędzy sobą współpracują, to ta prowizja 5% dzieli się pomiędzy nimi, czyli pośrednik po stronie kupującej otrzymuje 2,5 i pośrednik po stronie sprzedającej otrzymuje 2,5. I każdy walczy dla swojej strony o jej interesy i wspólnie takie pośrednicy działają na to, żeby transakcja odbyła się jak najszybciej, jak bezstresowo dla klientów, tak? <clears throat> Wtedy widać ich robotę i można zrozumieć, co każdy z agentów robi dla swoich klientów. Jeżeli ktoś pobiera prowizję 5% i działa samodzielnie i nie ma jakby po drugiej stronie agenta, no sporo zarabia, można pochwalić takiego podejścia. A z mojego doświadczenia w Polsce jest tak, że jedna strona i jeden pośrednik, no to prowizja na poziomie 2-2,5, tak, do 3%. Zależy też prowizja od tego, co to za nieruchomość, jaki przewidywany okres, czas, za który tam to nieruchomość zajedzie, bo na przykład mieszkania schodzą szybciej, domy schodzą wolniej i tu też trzeba na to zwracać uwagę. Jeżeli to jest nieruchomość niestandardowa, z jakimiś przeróbkami albo jakiś dom zrobiony tam, jak mówią, dla siebie, a z czasem to tam, nie wiem, wyszedł z mody, coś się zmieniło i właściciele chcą sporo kasy, a to teraz tyle nie kosztuje, mogą być różne jakby sytuacje, no to pośrednik bierze sobie niestandardowy na przykład pół roku na umowę, a rok, półtora, nawet dwa, bo każda ze stron rozumie, że nie da się tego sprzedać szybko, bo jest jakaś sytuacja z tą nieruchomością niestandardowa. <clears throat> Nasze umowy zwykle na pół roku, więcej po prostu, jeżeli to mieszkanie, no nie ma sensu, tak? Jeżeli nie udało się sprzedać, co my zrobimy dla naszych klientów i co zwykle pośrednik musi zrobić dla swoich klientów, to dwie rzeczy: albo sprzeda, albo wyjaśni cenę rynkową, tak? Może być tak, że klient chce sprzedać za milion, z rynku przychodzą ludzie kupujący, którzy dają 800 tysięcy, 850, 900, właściciel mówi: nie, za taką kasę ja nie sprzedam. No, po tych pół roku dalej decyzja, albo przedłużamy umowę, obniżamy cenę, albo po prostu rozstajemy się, nie udało, to jest nasze ryzyko jako przedsiębiorców, a to też trzeba zauważyć, że każdy pośrednik jest przedsiębiorcą i działa jako działalność gospodarcza, a nie <clears throat> na umowie o pracę czy czymś takim, także mu zależy na tym, żeby szybko sprzedawać, robić transakcje, a nie czekać, aż coś się wydarzy. Umowa ekskluzywna albo umowa wyłączna jest dla właściciela bardziej korzystna, bo jak mówię, każda ze stron ma swoje obowiązki i musi wykonać robotę. Ja już nie biorę sytuacji, że po prostu podpisać umowę i nic nie robić, no to po co, tak? To jest trochę głupia sytuacja. <clears throat> No i taki pośrednik na umowie ekskluzywnej walczy o interesy swojego klienta. Jak już mówiłem, dla kupującego, jeżeli pracuje, to stara się obniżyć cenę zakupu, a jeżeli pracuje dla <clears throat> osoby sprzedającej mieszkanie czy dom, no to walczy o to, żeby uzyskać z rynku jak najwięcej za taką nieruchomość. My ze swojej strony przygotowaliśmy ofertę dla tych ludzi, którzy lubią robić samodzielnie, lubią sprzedawać samodzielnie, mają czas odbierać telefony, mają czas na prezentację, ale nie mają na przykład możliwości albo chęci, albo czasu na to, żeby rozmieszczać ogłoszenia, pilnować ogłoszenia, śledzić statystyki, podbijać ogłoszenia, jakieś tam wnosić zmiany, analizować sytuację. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, istnieją systemy MLS, w których pośrednicy zamieszczają ogłoszenia i do tych ogłoszeń mają dostęp tylko i wyłącznie inni pośrednicy, tak? I jeżeli wy nie macie dostępu do tego takiego zamkniętego rynku, po prostu tracicie sporą część możliwości do sprzedaży waszej nieruchomości, bo jak mówiłem wcześniej, 90% transakcji odbywa się z uczestnictwem pośredników, a każdy pośrednik tak samo ceni swój czas, tak samo ceni to, że Przy rozmowach z właścicielami są różne rzeczy, mogą być niesprawdzone dokumenty, stan prawny nieuregulowany nieruchomości i to rozciąga się w czasie. Także każdy pośrednik zaczyna dla swojego klienta szukać nieruchomości w MLS-ie. Jeżeli tam znajduje to, co odpowiada, no to po prostu robi transakcję z pośrednikiem po stronie sprzedającego i każda ze stron jest zadowolona. A jeżeli już nie ma w MLS-ie ofert, które odpowiadają klientom, to <clears throat> wtedy już pośrednik zaczyna szukać poza MLS-em, co jest na rynku i czy warto to oferować klientom, czy nie. Także my zrobiliśmy ofertę taką abonamentową na 6 miesięcy. Wyliczyliśmy, że mniej więcej, jeżeli jednorazowo ktoś będzie robić takie rzeczy, to koszt wyniesie prawie 6000 zł. Jeżeli my robimy to hurtowo, bo robimy to dla wielu klientów, no to obniżamy te koszty i za 1000 zł taki właściciel nieruchomości może otrzymać od nas odpowiedni wolumen usług. No i dalej samodzielnie tak samo odbierać telefony i sprzedawać swoją nieruchomość. Tylko co my zrobimy? My wycenimy nieruchomość, czyli według marketingowych danych z rynku, ile by taka nieruchomość kosztowała. <clears throat> Zrobimy profesjonalną fotosesję, zamieścimy ogłoszenia na topowych portalach nieruchomościowych, będziemy śledzić te ogłoszenia, będziemy, jeżeli jest taka potrzeba, coś w nich zmieniać i podpowiadać, co się dzieje, czy warto na przykład tam zmienić cenę, czy warto coś zmienić w opisach, czy warto zmienić coś z zdjęciami, czy jeszcze jakieś różne rzeczy, <clears throat> które związane z procesem sprzedaży nieruchomości. Oczywiście przez telefon przekonsultujemy, jeżeli już dojdzie do aktu notarialnego, który notariusz, gdzie można zaoszczędzić i takie inne rzeczy. Jak powiedziałem, taka oferta na 6 miesięcy kosztuje 1000 zł, to prawie, nie wiem, 150 zł miesięcznie wydanych na promocję, na sprzedaż swojej nieruchomości. To można porównać do jednego, dwóch portali. To jest po prostu plata za wyróżnienia, za podbicie, za promowanie na takich portalach, bo portale zarabiają na tym, że mają sporo ogłoszeń <coughs> i zarabiają na tym, że te ogłoszenia trzeba promować. Jeżeli wy nie promujecie swoich ogłoszeń, no to oni znajdują się gdzieś daleko, daleko, daleko na końcu listy z ogłoszeniami i osoba, która szuka i szuka nieprecyzyjnie, to zwykle takich ofert w ogóle nie znajduje. Także portale zarabiają na promowaniach, na takich rzeczach i oczywiście jeżeli ktoś oferuje zamieszczenie ogłoszenia za darmo, no to wiadomo, że za darmo otrzymujecie to, co Możecie otrzymać za darmo, czyli nic, tak na dobrą sprawę. <clears throat> Trzeba na to zwracać uwagę. W opisie do tego wideo ja dodam linki, gdzie można pójść na naszej stronie, na blogu, zobaczyć informacje. Też tam jest opis, jak działa rynek nieruchomości, też tam są nasze oferty i zwykła oferta z prowizją i abonamentowa oferta. Także zapraszam do zapoznania i jeżeli będziecie uważać, że to jest dla Was korzystnie, to chętnie pomożemy Wam sprzedać Waszą nieruchomość jak najszybciej, w jak najwyższej cenie. Tak. Dziękuję. Zapraszam na nasze tygodniowe live'y. Robimy zwykle ich w środę albo w piątek o 12 w Nowego Jorku, 18 w Warszawie. Pół godzinki możemy odpowiadać na Wasze pytania, może opowiadamy o sytuacji rynkowej, co się dzieje na lokalnych rynkach, jaka sytuacja, omawiamy jakieś zwykle związane z nieruchomościami pytania. Także też zapraszam do tego, żeby polubić stronę, subskrybować kanał na YouTubie. Wszystkiego najlepszego. Dzisiaj piątek, także <laughs> miłego weekendu. A <clears throat> widzimy się za jakiś czas.